Tak mnie zwykle gościu kurwa starym zabija, także podniósł cię chociaż?
Co zrobił? Co?
<laughs> No kurwa szturmowca miał, to myślałem, że chociaż kurwa umie z tego korzystać. Ale najwyraźniej się myliłem.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem Bartek i zapraszam was dzisiaj do wysłuchania mojego komentarzu pod gameplay z Battlefielda 4. Dzisiaj chciałem wam przekazać kilka informacji odnośnie patcha marcowego, który wyszedł na dniach. Ostatnio, tak to jest bodajże tydzień temu, więc dobrze mówię, że na dniach. Jeśli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzu. Dzisiaj zobaczycie standardowo bronię AEK i M416 i nowy tryb w Battlefieldzie 4, który przyniósł nam marcowy patch, jest to drużynowe unicestwienie. Bardzo fajna odskocznia, jeśli nie chcemy grać dominacji, bądź podboju, bądź deathmatchów, tak? Bardzo fajny tryb, nastawiony bardzo mocno na zespołowość. Ja tutaj grałem akurat sam, tak? Sam w drużynie na imprezie siedziałem z Smurfem i Lukim, których bardzo serdecznie chłopaków pozdrawiam z tego miejsca, jeśli mnie oglądacie, to serdeczna piątka dla was. Fajnie mi się grało, naprawdę bardzo fajnie, była taka rywalizacja, mówię, tutaj musiałem tych dwóch broni używać, wiem, że one trochę nadmiernie pojawiają się na moim kanale, ale one muszą być, mówię wam, jeśli gram na takich ludzi, jakich gram tutaj powyżej KD 2.0, 2.1, więc naprawdę poziom fajny i fajnie się dogadywali, naprawdę fajnie latali, ale udawało mi się tutaj czasami ich, powiedzieć, może zgnębić, nie, ale trochę ich wyciszyć. Moją grą. Był jedyny taki mecz, który był do pokazania, grałem przeciwko Lukiemu i Smurfowi, więc tak, teraz się chwalę, że mogłem ich wyciszyć na tym meczu. Marcowy patch, tak jak już mówiłem, wprowadził naprawdę bardzo wiele fajnych zmian, innowacji. I jedną rzecz, którą naprawdę bardzo, bardzo długo czekałem, już to bodajże wcześniej już było w CTE, ale dopiero teraz w marcowym patchu otrzymaliśmy to, co chciałem, ale to, co chciałem, to wam powiem później. Kilka słów jeszcze o samym trybie, tutaj mogliście zobaczyć piękny frag na Lukim, tak wiem, spanikowałem. Panika też technika, jak to się mówi, jak to Graba mówi, grając w Counter-Strike'a. Nowy tryb drużynowy unicestwienie, naprawdę bardzo fajny tryb, tak jak mówiłem, duży nacisk na zespołowość. O co w tym trybie chodzi, jak możecie zobaczyć, mamy tutaj nad minimapą 3 punkty A, B, C po jednej i drugiej stronie. Tak jak teraz możecie zobaczyć, podłożyliśmy bombę. Chodzi o to, żeby podłożyć bombę na dwóch punktach. Dwa punkty są niezbędne, żeby wygrać, tak podłożyć możemy na trzech punktach, ale musimy zdetonować dwa punkty, żeby wygrać mecz. We wcześniejszym Obliteration to było tak, że musieliśmy zdetonować trzy punkty, nie dwa, tak jak możecie zobaczyć, jest poważne granie. Tam są zawsze rozgrzewka jest na Obliteration na tym wcześniejszym trybie i tam musimy zdetonować trzy punkty.
Tutaj takiego może takiej uciążliwości nie mamy, bo musimy zdetonować dwa. Drugim odmiennym punktem takim wyróżniającym te dwa tryby to jest to, że człowiek biegnący z bombą nie jest widziany na minimapie bezpośrednio. Tak, jeśli oznaczymy go, to wiadomo, gdzie ten człowiek biegnie, bo jest pokazywane na minimapie, jest pokazywana bomba, lecz gdy nie jest oznaczony przeciwnik biegnący z bombą, to przeciwnik widzi tylko i wyłącznie na minimapie obszar, gdzie ostatnio była położona bomba i to naprawdę bardzo fajnie wpływa na rozgrywkę, czasami trzeba się głowić. Tryb z Counter-Strike'a to można od razu wywnioskować. Mamy 5 na 5, możemy się podnosić. Czas odrodzenia jest czasami trochę dłuższy, bo wynosi czasami nawet do 10 sekund, co czasami jest uciążliwe, jeśli chodzi o podłożenie bomby i jej bronienie. No ale coś kosztem czegoś i to jest naprawdę bardzo fajne. I od razu teraz przechodzimy do marcowego patcha, tak? Bardzo długo wyczekiwany przez wielu graczy, przeze mnie w tym bardzo. Tak jak już mówiłem, dostaliśmy nowy tryb. Zostały na pewno poprawione helikoptery. Helikoptery teraz są bardzo zwrotniejsze. O czym mówił Kromka Chleba w swoim materiale, on bardzo lata dużo w helkach. On wam bardziej powie, jak po tym patchu to wszystko wygląda na helkach. Wiem, że na helkach można w końcu wykonywać beczki. Jeśli ktoś nie wie, co to jest beczka, no to jest po prostu rolowanie się w górę, tak? Obracanie się o 360 stopni, czyli od prawej strony rysujemy okrąg i mamy 360 stopni, tak? Kolejnym bardzo fajną sprawą, którym wniósł nam patch, jest to kolorowy chód. Możemy sobie zmieniać chód w pojazdach, tutaj mówię czołgi, helki, tak, jeśli dobrze się nie mylę. Możemy sobie każdy element zmieniać na kolorowy. Tutaj ten krzyżak, który jest po środku, wy nie będziecie widzieli w tej jakości, bo ta jakość jest 720p i zgrywane Share Factory jeszcze. Ja mam ustawiony go na niebieski. Na bardzo, bardzo, bardzo fajny plus to wszystko wychodzi, że możemy ustawić to wszystko kolorowe. Na pewno zauważalną poprawką bądź minusem dla niektórych jest to, że jest zmniejszony auto-aim w moim odczuciu, bynajmniej na dalsze odległości. Jest. Tak mówię dużo, dużo razy jest, bo się raz zająkłem i chciałem jeszcze raz kilka razy powiedzieć jest, żeby, wiecie, żeby to było celowe, że nie tak powiedziałem. Zmniejszony auto-aim na dalsze odległości. Zdecydowanie ciężej trafić w niektórych sytuacjach. Serwery bez auto-aima w końcu wprowadzili to, że jeśli ktoś gra bez auto-aima i jest adminem serwera, może ustalić tak, żeby każdy miał porówno. Nie tak, że ktoś gra z auto-aimem i ktoś gra bez auto-aimu. Jest naprawdę bardzo fajna opcja, jeśli jakieś dwa plutony chcą grać sobie rozgrywki plutonowe Bez auto-aimów, wtedy pokażę naprawdę, kto jest lepszy bez tej asysty przy celowaniu. Bardzo fajna opcja, mi się to bardzo podoba, chociaż nie gram bez auto-aima, gram z aimem zawsze, bo jestem noobem i nie umiem grać, nie umiem celować. To jest swoją drogą. Przyciemnione są mapy, tak tutaj był taki odstęp trochę zająknięcia się, bo czytam z kartki, bo wszystkiego nie sposób zapamiętać. Przyciemnione mapki to jest zdecydowanie na minus. Ja teraz muszę strasznie kombinować w ustawieniach mojego monitora, bo gdy wyjdę na zimę, nic nie widzę. Bądź gdy poprawię kontrast, jest tak biało, jakbym dostał flashem na mordę i nic nie widzę i to jest naprawdę bardzo na minus. Te przyciemnione mapki, jest ciężej odnaleźć przeciwnika, bynajmniej dla mnie. Tak jak mówię, to wszystkie są moje odczucia odnośnie tego patcha, no te przyciemnione mapki to naprawdę jest minus, ale w końcu szyby są bardziej widoczne, tak, no to jest kolejny plus tych przyciemnionych mapek. Mówię, mi to się nie podoba, mapki powinny być zostawione tak jak były, nie powinni ich przyciemniać, jeśli chcieli przyciemniać, tak no mogli dać już nam te mapki nocne, jak to wygląda na CT, co Kromka Chleba wam pokazuje. Stara apteczka powróciła do życia, nie musimy czekać, bodajże to było 10 sekund, aż apteczka duża będzie nas leczyła. W końcu powróciła stara apteczka, tak jak już mówię drugi raz. Element przygwożdżenia mija po 3 sekundach i od razu zostajemy leczeni przez tą dużą apteczkę, bądź jeśli lubimy raszować, tak, to małą apteczkę mamy przy sobie i ona niweluje efekt przygwożdżenia. Ja wolę biegać z dużą, bo jest więcej punktów, szybciej XP leci i po prostu lubię pomagać innym graczom. Poziomy i levele, jak tutaj możecie zobaczyć koło minimapy na prawej stronie, widzicie wszystkich osobników z mojego z Plutonu, już chciałem powiedzieć, z mojego teamu, tak? Możemy sobie ustalić tak, że obok głośniczka będzie poziom gry, więc jeśli ktoś będzie wiedział, że na przykład jest jakiś noob, tak, powiedzmy 20 level, który nie ogarnia czołgu, to na pewno do niego nie wsiądziemy, bo to jest samobójstwo, jeśli po przeciwnej stronie widzimy, że jest dobry czołg, no to mówię, to mija się z celem. Wcześniej tego nie było widać, było można naprawdę dużo razy ginąć przez taką głupotę. Fajną opcją jest to, że gdy wchodzimy na tabelę, pokazuje nam gra, kto zginął i kto jeszcze jest w grze, na kim można się odrodzić. Odradzanie samo w sobie też zostało poprawione. Nie możemy się teraz zrespić na koledze, który jest pod ostrzałem i to naprawdę bardzo fajna opcja jest. W końcu nikt nam nie wyskoczy, gdy szlamy się 1 na 1, mamy pewność, że na nim nikt się nie zrespi i nie będziemy mieli dodatkowego ogona, tak jeśli to możemy powiedzieć, dodatkowej osoby do zabicia. To jest naprawdę bardzo fajna sprawa, mi się to bardzo podoba. Podczas gdy jeszcze jesteśmy trupem, nie żyjemy, jesteśmy w tym menu, wybieramy sobie gracza, widzimy, mamy podgląd ekranu.
I tam pokazuje nam, że in action, tak, w akcji. Od razu możemy zobaczyć sobie jego zdrowie, od razu jaką klasą gra. To jest naprawdę bardzo fajny element. Playlisty premium, można wybierać sobie tryby poszczególne, jeśli ktoś posiada premium. Może sobie wybierać, czy to jest piechota, czy tak jak mówię, piechota, czyli infantry, to zostajemy przerzuceni na zespołowy deathmatch, czy tam na dominację. Tryb nowicjusza też bardzo fajna sprawa. Nubki w końcu zostały wyeliminowane, tak, jeśli wybierają sobie szybką grę, to nie dołączają do gier, gdzie są na przykład levele 140 bądź 120 bądź 80. Gra stała się na pewno przyjemniejsza dla osób początkujących. Osoby, które zakupiły sobie Battlefielda, mają w końcu możliwość grania sobie z równym, na równym poziomie. Jeśli wybiorą sobie tryb nowicjusza, to na pewno zostaną przeniesieni na serwer, specjalny serwer, gdzie grają tylko osoby max do 10 poziomu i to jest naprawdę bardzo fajna sprawa, na pewno im to pomoże w integracji świata Battlefielda 3, w ingerencji, tak, że będą mogli bardziej ogarnąć sobie te mapki, bardziej ogarnąć sobie tryb strzelania, czy wolą auto, czy bursta, tak, bo po przeciwnej stronie są levele podobne, też dopiero zaczynają, chociaż zdarzą się smurfy, którzy sobie boostują konta, powiększają sobie penisa. Tak, tutaj mam na myśli niektóre osoby, ale nie będę tutaj mówił, po prostu w pewnej drużynie jest kilka osób, które pozakładało sobie nowe konta i boostują sobie na tym. I tak mogą sobie wyboostować na początku KD do tego 10 levelu, ale do 10 levelu to naprawdę bardzo szybko się robi. Ale mówię, ja nie preferuję czegoś takiego, zakładanie nowych kont, bo to tak naprawdę powiększanie penisa, nic więcej. Na koniec zostawiłem sobie najlepsze. Najlepsze zostawiłem. Bardzo, bardzo chciałem, odkąd usłyszałem na CTE od Plusa, Plus Google, że są kolorowe hitmarki na CTE. Bardzo, bardzo jeździło mi po jajach, że nie mamy czegoś tego na Battlefieldzie 4, a na CT jest to już od dłuższego czasu. Wiadomo było, że to przyjdzie, ja to bardzo wyczekiwałem, miałem bardzo dużą nadzieję, że to przyjdzie w końcu w marcowym patchu i w końcu to przyszło. Bardzo mnie to cieszy, bo w rozgrywkach plutonowych w końcu możemy zobaczyć, kto zginął, kogo zabiliśmy, bądź kto jest bardzo mocno obity i damy info, tak koledzy, aha, czyli ten dostał headshota i ma na przykład powiedzmy już te 40-30 HP mniej i to jest na pewno bardzo pomocne, bo jak wiecie, na rozgrywkach plutonowych w lidze 12 na 12, na każdym, jak serwer jest ustawiony odpowiednio na ligowych ustawieniach, to nie ma czegoś takiego jak strzelamy, bo pokazuje nam, że kogoś zabiliśmy, tak jak w tym wypadku tutaj kogoś goni i może tutaj będzie właśnie ten moment, że zabicie wroga, tak, z jakiej broni i kto to jest. Na grach plutonowych czegoś takiego nie ma i czasami miałem dosyć sporo sytuacji takich, że nie wiedziałem, czy kogoś zabiłem, musiałem patrzeć na killfeed, który znajduje się w prawym górnym rogu, a co nie jest jakoś tak bardzo przyjemne Jest po prostu denerwujące, tak? Jest nieporęczne patrzenie podczas plutonowej rozgrywki, kto kogo zabił, czy to jest pewność. Teraz mamy kolorowe hitmarki, mamy pewność, że kogo zabiliśmy, możemy to sobie ustawiać wszystko w ustawieniach rozgrywki w zaawansowanych. Ja sobie ustawiłem hitmarki po kilku próbach, że gdy strzelam w tułów, mam te hitmarki zielone. Gdy strzelam w głowę, mam hitmark czerwony i gdy już zafraguję, mam taki niebieski, powiedzmy podpadający pod fiolet. Jest naprawdę, naprawdę bardzo fajne usprawnienie. Mi się to osobiście bardzo podoba i wnosi gry plutonowe według mnie na taki lepszy trochę level, że wiemy, kogo zabiliśmy, nie musimy patrzeć na ten kill feed. Ja tutaj trochę się rozgadałem, już jest 13 minut prawie. Jeszcze chciałem tutaj podziękować Michałeksowi, który zmontował dla mnie intro, przez co intro wiem, intro nie pojawiało się dość duży czas, ale miałem format komputera, ale w końcu intro się pojawia. Aha, a propos to, co powiedziałem, że jeszcze jest to 720p, chciałem wam powiedzieć, że teraz jadę do Katowic na Intel Extreme Masters i jeśli odłożę sobie odpowiednią kwotę, to pojawią się już materiały po IEM-ie w 1080p, także trzymajcie kciuki, żebym wszystkiego nie wydał i trzymajcie się na polu bitwy. Na razie, cześć, hej, hej. Padłem, padłem, mój trup, mój trup.
Mam go.
Ładnie, Luki. Główka. Jest, jest. Nie mam ammo.
Idę im plecy zrobić. Mam obydwóch, mam obydwóch. Piękna akcja, kurwa, podobało mi się, jak na nich skoczyłem. Chcieli nam taktycznie plecy zrobić, kurwa, taki chuj. Przejście, przejście, kuchnia.
Ja już uciekam, dajcie sobie radę.
Ja liczę, że tu mnie nie zabije.
O, jak ładnie to wygląda.
O!
O, jak ładnie.
Bartek podwójnie!
A!
Zostajemy? Fajnie się grało.
O co chodzi z tą punktacją?
Zostajemy, zostajemy. Siema, Przemus. Co tam, dziku?
Kto bomby podłożył? Jak takie szybkie mecze będą, to zagram jeszcze z 5.
<laughs>
<laughs>
U, 3-1 tak.
No, trochę szkoda. Tak się lipnie się tak gra, jak jesteś sam.
Zex 0? A kto jest tam?
Ja sobie to zapiszę, mi się podobało. No ten gościu, który tam jest.